Skupienia. Pogadać sobie trochę mam. Pogadaj sobie. Dobra. To ja sobie teraz trochę pogadam. Słuchajcie, mogę oficjalnie ogłosić sezon 2023. Uważamy za rozpoczęty. Mówili, żebym się ogolił, ogarnął, ale pokazuję Wam, jak obsługa portów po 5 dniach potrafi wyglądać. Były to intensywne dni z powodu, że zaczynamy sezon, z powodu, że przypłynęły pierwsze jachty, z powodu, że było trochę usterek i było trochę takich krzywych akcji, ale ruszyliśmy, mamy piękną pogodę, jest naprawdę bajkowo, wbijajcie nawet na weekendy, jeżeli dzisiaj wyjeżdżacie. Myślę, że majówka fajnie wyszła, udała się, pogoda dopisała. A teraz szybki będzie, zobaczycie dwa szybkie tematy. Stwierdziliśmy, że na jachtach zostaje Wam od groma różnego jedzenia, niejedzenia. Myśmy się wzięli tylko za trzy rzeczy. Chleb, specjalnie rozpakowany. Często, gęsto tak wygląda na jachtach pod koniec sezonu, którzy pod koniec rejsu porozwalane, gdzieś tam sobie leży. Często, gęsto zostaną Wam jakieś jajeczka. Coś, co jest może mniej oczywiste, ale teraz jest dużo osób wege, robimy różne sałatki, nie sałatki. Dorwaliśmy jeszcze szpinak. Pokażemy Wam, bez mojego już gderania i gadania, co z tego można prostego zrobić na jachcie. Nie masz prądu, jesteś w ciasnej kabinie, masz malutką kuchenkę. Wykorzystaj tylko to, co masz przy sobie. Pewnie niektórzy te przepisy widzieli, ale za chwilkę Wam pokażemy w kuchni. Już jeszcze raz mówię, bez mojego gderania, na szybkości, jak wykorzystać chleb, jajko i szpinak i zrobić sobie przepyszne śniadanie, tak na przykład na koniec rejsu, a może i na początek rejsu. Tak, żeby Wam było miło i sympatycznie i żebyśmy się wszyscy tu dobrze bawili. Dobra, zapraszam do kuchni.
Wydrążamy chlebek. Kładziemy go sobie na patelnię. Na drugą dajemy sobie szpinaczek świeży. Elegancko tu się smaży. O. I dodajemy jajeczko. I do szpinaczku też dajemy jajeczko. I będziemy mieli jajko sadzone na szpinaku.
Bardzo proste, smaczne. Nic się nie zmarnuje i gotowa potrawa. Wykorzystanie produktu do końca.
Tak jest.
I proszę bardzo. Jest i jajeczko w chlebku.